Nie będę się prosił. Już mam kawkę, sam sobie zrobiłem.
Jezu, ja się rozbieram, no co?
A Izabel, ja myślałem, że ty już jesteś ubrana.
A ja chciałam bluzkę przebrać. No właśnie założyłam tą ciemną, ale myślałam, żeby na tą jaśniejszą przebrać, bo idę na casting. No i się porozpinałam, no pięknie jest.
No to przebierz tyłem, przecież to co, nie możesz? Plecki pooglądamy twoje.
Głupie.
No to co, no przecież oglądaliśmy cię na supie, jak chodziłaś.
No bez sensu będę tutaj w staniku, no to już...
W stroju kąpielowym. No daj, zobaczymy, no daj.
Ja wyjdę tam, przebiorę się i najwyżej która koszula lepsza.
No daj, proszę cię, proszę.
Ta jest okej, ale wydaje mi się, że na casting jaśniejszą potrzebuję.
Ale proszę cię, a nie jesteś zadowolona z tego, jak ładnie wczoraj umyłem podłogi?
Chciałbyś sobie popatrzeć? Jestem zadowolona.
To co, jednak cię słucham, czy nie słucham?
Ty mnie słyszysz, ale to ja ci wtedy...
2 miesiące podłogi nie były myte.
<laughs> Ale możesz sobie tą kamerę wziąć ze mnie, ja bym się przebrała.
<laughs> Wreszcie trzeba było umyć.
Możesz? Możesz?
No dobra, dobra, to teraz jeszcze na kawkę. Proszę bardzo, kawkę lubię taką 180 ml, kremę cafe.
No, tylko się szybko przebiorę, no. Bez przesady.
Ale zaraz wam ją pokażę, patrzcie, patrzcie.
Przestań.
Jest, jest, kawałek było widać, więc wszyscy na to czekali, szczególnie tutaj twoi wielbiciele, faceci lubią cię oglądać.
O, widzisz, tak będzie fajniejsza, taka jaśniejsza na casting. O, właśnie pozdrawiam Olę. Ola, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie porady, jeśli chodzi o kwiaty i w ogóle Wam wszystkim.
Tylko kto to przesadzi? <laughs>
Oczywiście wszystkim bardzo Wam dziękuję za te kwiaty, żeście mi poradzili tutaj. Już kwiat jest odizolowany. Co patrzysz, że zostawiłam znowu bałagan, tak? Dobrze, już wieszam tę koszulę. Także no myślę, że ten kwiat...
Jeden komentarz był fajny. Czy ta pani się przebiera w lumpeksie?
Czemu w lumpeksie?
<laughs> Bo ty masz tak wieszak ustawiony, jakbyś była w sklepie.
Aha, okej, dobra. No a gdzie mam? Jak ja mam tylko 37 czy 8 metrów kwadratowych, to gdzie ja mam to mieć?
No właśnie, Izabela ma tak piękne rzeczy z Iwy, które można kupić na lafanka.pl, że aż z nimi śpi.
No, chyba tak pojadę.
Bo jej się tak podobają.
Chyba że granatowe spodnie założyć.
Zobacz. Ładnie! Nie, mi się podoba.
Czy granatowe założyć?
Nie, tak jak teraz masz pięknie. No masz takie, jakbyś była taka lekko rozjaśniona na górze, przyciemniona na dole.
Brąz, nie? Ale do środka chyba wsadzę.
Było dobrze, było dobrze, ale nie wiem.
Ale żeby ten tył wisiał. Nie wiem jeszcze.
No dobra, dobra, teraz stylistki niech się odzywają, proszę.
Tak, właśnie dziewczyny doradź. Bo ja...
Stylistki, ale ci brzuch sterczy.
Sterczy? No bo ja mam brzuszek, no i co z tego? To niech se sterczy.
Tak nie można tak wciskać, to jakbym takie dziewczynki małe ubierał do przedszkola.
Co ty gadasz takie głupie rzeczy?
No tak, no to się tak wkłada im tym wszystkie te do dresika.
To co, mam tak o zostawić na wierzchu?
No nie wiem, no to niech ktoś napisze jakiś komentarz.
Ty się nie znasz. Tak też może być w sumie. Tak, nie, a może tak zostawię, dobra.
Nie, tak było fajnie jak na samym początku. <laughs>
Arkadiusz, śniadania mi się chce, coś byś zrobił jeść. Się zastanawiam nad omletami albo